Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask.
Zbieramy.
Hej, jeszcze raz dziękuję za pizzę, którą nam zrobiłeś. Zdecydowaliśmy, że nie zniszczymy naszej relacji przez sos, który lubi najbardziej.
Świetnie.
Nauczyłem się, aby dojść do porozumienia, musisz chcieć wysłuchać obie strony. A, sos pesto jest całkiem smaczny, z moimi ulubionymi dodatkami. Dobrze to słyszeć. Przynieśliśmy ci prezent z wyrażenia wdzięczności. Mamy nadzieję, że ci się spodoba.
O kur... Dobra, dajcie mi jeszcze takie dwie.
To <laughs> Lubię tę pizzę Supreme.
<laughs>
Ma tyle różnych smaków.